widzowie, witam Was w nowym odcinku z... B in Zdom. Mnie jeszcze nie ma, bo ja mam ekran wczytywania. A jak ktoś nie usłyszał mojego brata, to gramy w Breaking. Właśnie mi się czytała. A Okej okay. i jest właśnie pierw, pierwsza noc. Jakby ktoś nie bał tej gry? To nie tak. Serio, jest jakaś Eee, yy, Ale co to ma znaczyć? No, jakaś jest. Powiedziałeś. Lepiej uję. Lepiej mo... tego nie można było ująć. Dobra, idziemy, hrab. Dobra, zajmuję sobie. Y... O, co się stało? Nie, bo jest skip. Nie wiem, oglądamy czy nie? Nie. Teleportowało mnie. No skipnij ktoś. S Przepraszamy za usterki, Mamy. Ja mam przynajmniej trochę wolny internet. O! Idę spać. O, już jest. Odbija się a mam w zielonym pokój. No to umrzesz. Dobra, to do, do zobaczenia rano. Hapsiu, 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 hapsiu. Przestań bo cię zaraz schapsiuje. Eee... Jeszcze chyba nie wszyscy się położyli Bez potrzeby trzymam w, w kieszeni pałkę, jabłka, ciastko, pisce i kole. Oh, oh, wow, wow, wow. O! przydała mi się pałka, którą bez potrzeby ja Przedała mi się pałka, którą bez potrzeby trzymam w kieszeni. A my rozbiliśmy gościa na kawałki. To jest totalnie, totalnie legalne. No właśnie. Teraz idę schakować piwnicę. Okej, okay, okay. a, ja, a, ja, a, ja, a ja. A ja zabuluję toaletę. Tak właśnie. Tak trzeba zrobić. Bo, tutaj to na przez kanalizację jak żółwie ninja. Nie obchodzi mnie, że zaraz ktoś będzie musiał skorzystać z wiecie czego, z toalety? Może tak, może nie. Nie obchodzi mnie to, bo nie macie jak. Logiczne. Okej. Okay. Dobra. Y -y -y. <noise> Hakuję piwnicę. Dobra, hakuj, sobie, Dobra, hakuj ja. sobie ja. Hakuj okna. Gdzie jest ten włącznik? A tu? Nie wiem, Nie wiem. ale tu jest, A tu jest kot. Jest. Udało się. Ja jestem pro. O. o. Noist. Teraz, teraz biegnę do piwnicy. Przy okazji okay, okay. biorę deski. Cię, przy okazji biorę. Ja mam, ja mam, 10 desek ja, do kieszeni. Ja mam, ja mam drabinę. Posłuchaj, drabina. Bo ja wiem. Bo ja wiem. Yy, mamy strych, mamy strych a przecież. A baran jakiś nie baran zamontował, nie zamontował nam na strychu drabiny, więc muszę teraz ją nosić. Eee, ale to ty budowałeś ten dom. Jeśli komuś to powiesz... ...to wiesz, co cię czeka. U Pizza ze strychu... ...zgniła. ja zauważyłem. O! Chyba ktoś o, znalazł, znalazł Coca-Colę! Coca ja też! Aż dwie! Najwięcej ochroniłem w domu! No i co z tego?

Ja dostanę na 100% Mówiłem! Mówiłem! Nam, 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 nam. Idę spać! O fajnie! Światło zgasło! Totalnie nie jest No właśnie! U tego gasi nie światło w nocy. O! Ech, ech, wydaje mi się, że tam jest tam ciężarówka. Nie! przecież ciężarówki, nie jeżdżą bez powodu. A to tylko. obok domów. A, to pewnie. To pewnie, pe, to pewnie dlatego, że zapomniałem zapłacić podatki. Czy co? Co nie? Po co nie? Co nie, co pewnie dlatego, że nie zapłaciłem podatki. Ale co to masz zaszyć? O pewnie, o, pewnie powiem. No bo. jest może, że nam się łamią do domu i ukradną na wszystkie oszczędności. Aha! Że mnie zapłaciłeś podatków. Nie! Nie! nie bo, o, włamali się bez to bez... nas ludzie. Znowu przydała mi się pałka, którą. Go, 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 Znowu przydała mi się pałka, którą bez potrzeby trzymam w kieszeni. A nie zabrali, zabrali PS5. A to od kiedy mamy PS5? Od, od kiedy... Od kiedy chcą się, od chcą się nam włamać do, do, do domu? Aha, a od kiedy chcą się nam włamać do domu? Od kiedy od pes kiedy pes a od kiedy kupiłeś PS5? A od no to... kiedy... Ku... Ale od kiedy chcą się nawłamać do domu? Kiedy PS5. Kiedy PS5. Ale kiedy kupiłeś PS5? Proszę, się... Proszę, się... Proszę, się no, chodź O, wybite okno tak bez powodu. To normalne. Mam wrażenie, że. że ktoś, ktoś chce, się nam, chce się nam włamać do. pi... do... Mam, wla... znaczy... Mam wrażenie, że ktoś chce nam ukraść zapasy jabłek. Ja sądzę, że ja ktoś, że ktoś, ktoś 5 chce mi ukraść PS5. Okej, okay, schowam się za szafkę bez potrzeby. Co z tego, że na schodach i tak. Co z tego, że na schodach i tak nas Zo... by zobaczył, ale to. I... Ale i tak on jest ślepy, a więc. Jestem ciekawy, Jestem czy, ciekawy czy, dlatego, przyszli, czy przyszli dlatego, że ukradłem ze strefy 51, 51 GTA 6. Szybko, szybko, szybko! Do szafy! Co z tego, że i tak jesteś się za szafką i tak powinien was zobaczyć, ale jest ślepy? No właśnie. No właśnie. To tylko... To tylko... Nie wiem kto. Nie wiem kto. O, ktoś umarł. Super fajnie. Właśnie, totalnie nie sus. Dobra, idź po tych schodach. No szybciej! Nara... dwa jabłka. Na Okotek. Ra... Ra... O, kotek! głaska go! Ej! Ej! Dobra, niech ktoś wyrzuci tego kota. E, gdzie ja jestem? Lag. lag. Dobra, Dobra to ja to ja tam ja Umie, a pokaz. Umie... Umiem, latać. Wi, wi, Ja na 100% procent ja sekretnego kodu. kodu. Ale ja go już użyłem. A, a co on robi? E, daje. Różne rzeczy. Potrafię Ale... latać! Zaraz sam się, włamę zaraz tam do się włamią do domu! Patrz jak latam! No patrz! Nie, Nie widzę cię. O mój, Boże, to, o mój Boże, to... To Jezus! To Jezus! O, zaraz nam się włamią. Jej! Co z tego, że oni się teleportują, a nie włamują, ale nikogo to nie obchodzi. Tylko stara, stara gra na Roblox o, masz ty, Nawet, masz ty nawet na schodach nie byli. Ale co z tego? A ma... A ma... Ciebie strażnicy ze Squid Game czy z domu papieru. Nikogo to nie miał... obchodzi? No i nawet drzwi nie możemy otworzyć, a, a nawet nie są na kłódkę, a dopiero teraz są na kłódkę, dopiero teraz drzwi są na kłódkę, a i tak nie da się ich otworzyć, gdzie tu logika? Nie ma, nie ma, bo to Roblox. Ja zajmuję zielone. Dobra i, tak. Dobra, i tak nie śpię. Ja muszę was obronić. Po ja co? To chcecie zamienić. No? Co to chodzi? Co to A gdyby chodzi? się użyło misia obok skarrego to by on się nie widział? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Ha, śpię, ha, ha, ha. ha. Wypiję nasze siastko. Masz ciastko. No i już zjadłem. i w ciastko. Pogłaska kota. Kot jeszcze żyje. No. On jest nieśmiertelny. Parciarz. Parciarz. Nie, wiem Nie wiem żyć. A kto był na kotach, w butach? Ostatnia przygoda? Dobra, lecę, Czy coś takiego? Co był na kosie w butach? Ostatnie, Ostatnie życzenie. życzenie. A, a Co chcesz? Ja nie, byłem na... Bloksi... na krokodylu. Tak. A siastko, które zjadło, mas ci się zakciało. Nie no super. Bloxy sklud gp. Dobrze to. Co, co robimy? robimy? Kole i siach. A może, może? A może? Idę kupić... Ja może byśmy auto. wzięli auto! Idę kupić kolej siastko dla niego. I tackę. Okay, ok, to jedziemy w ale dokąd? Hop. Nie wiem, Wop. do San Francisco. Pomocy to San Francisco. O. Okej, okay, co? So... Dobra, mnie jest ciastko i coś Ciastko... Dobra, mam, mam dwa ciastka. Kole... To jeszcze, to I jeszcze. tackę. A ty, ty a, ja... kup, a ja... Dobra, kupiłem. Daj mu ciastko! Albo nie, jadam, jadam. Dobra, Dobra. ciastko jest. Oła! Zaraz zginę! Jadłem ciastko. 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 Jadłem dwa ciastka, dwa ciastka. to źle? Gdzie muszę... Gdzie ten człowiek? Aha, tu stoi. Ktoś... Ktoś... Jak Ktoś... to nie, Daj mu ciastko! Ktoś... Daj ciastko! Ja... Ja... Jadłem swoje. Radom swoje. Nie! Nie no... robię ciasto i będzie git. A jak chciałem ending zrobić? Dobra, ja już, robię... Dobra, ja już robiłem ten ending dwa razy. Który? Ale jest inny! Ten Ale domu. jest inny! Że co? Że adoptuj... Że kota bierzesz i... I kot się lubi. a... a. Proszę lukał ending z jakimś dom, jakimś lodową bramą, coś Idą Stegnie na plaży To jest ending ze Stegną, trzeba przynieść 5 lodów. No trzeba przy... i trzeba przynieść piasek ze Stegny Aha. A ile... ile ten filmik trwa? Nie, nie, nie mi się liczyć. 16 minut. To gra. gra. Teraz trzeba pokonać tego mordercę, co przyniesie nam pizza i... Eee... włączyłam dźwięk w nagrywaniu? Hm. Obyś włączył. Masz wyłączony, Masz wyłączony tak. tak? Nie. Że nie tak, czy nie, nie? Że nie, nie mam wyłączonego, tak mam wyłączony. Że nie, nie mam wyłączonego. Bogoma. A nawet jeśli, to co? Fajny Pisa. Mario. Mario. I jeszcze może, uff, powiesz. Powiedziałeś, powiedziałeś. Nie. O, pisa Ej, pisse na... nam dał! Patkaj, ale nie patkaj. No! A me, a me... Dobra ja Mario, spadaj, twój film dopiero jest za rok. Jak to? No za rok Mario... Nie! No co ty tu robisz?! kto co, No, on tu! I mnie bije! Ja, ty już padłeś? Pomocy! Może uciekaj? Ucieczka. Nie mam jedzenia! No Mario, Mario mnie koni. oni to za szafką się chowają! Pomoc na poziomie milion, nie? No, no. A tak, padaj Mario, padaj Mario, Na rok masz film, pa dobra, dobijamy, dobijamy! zablokowałeś, Dobij, zablokowałeś, go! zablokowałeś, Mario zablokowałeś, żyje. Mario nie żyje. Źle. To chyba źle. Filmu nie będzie. Chory dzieci, dzieci? A do kogo mówisz? Do widzów. Ale jak to się Nie mam tak. Nie mam tak Powało. mi się powiedziało. Kurczę. kurczę. Wydałem, Cze, wydałem całe, te całe Twoje pieniądze na ten, na ten, ten dom, a jutro musimy uciec. No właśnie. Czy... No dobra. No dobra. E, ale, e, ale wybaczysz, wybaczysz że mi, że to wydałem to Twoje 10 tysięcy. Ale od kiedy ja mam 10 tysięcy? Od kiedy sprzedałem Twojego Xboxa? Ale od kiedy ja mam Xboxa? Od kiedy sprzedałem. Od kiedy, od kiedy kupiłem PlayStation 5? Ale od kiedy kupiłeś. Pla... Ale wiesz, że. Opi... Teraz mamy kredyt. Znaczy? zabiorę nam dom. A, no to dobrze, a, no to dobrze, że, że, dobrze że uciekamy. E, I zabiorą nam wszystkie pieniądze i będziemy mieszkać pod mostem. Która sprzedam PS5. PS5? Zadowolony kupię PS4. Eee, a po co ci PS5 było? Bo chciałem PS4. kupić PS4. Ale, ale jest, jestem zdrowy jak łyba. Łyba. Musimy wybrać ending. Dobra, dobra, to ty chwila. Easter. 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 Dobra, biorę dobra, moją ps piątkę i zmywamy się stąd. Tylko nie zgiń. Dobra, mam znikam. 5 tak. Znikam. Znikam. Tak, tak. tak Czekaj, Czekaj, wielkanoc była, było, była, rok, była temu. rok temu. Czego Znikam. Wielkanoc Znikam. rok po Wielkanoc? Co?! Nie wiem. Dobra, takie, takie święta, przed święta, przed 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 święta przed świętami. Kurde, ale wolny jest. No. Find the egg portal. Robią wielki znak, gdzie ten portal i mówią find portal. No, Ja idę do serweru. Nie, ja, ja, ja idę ten z Są zamknięte poza Aha. Nie, szybko. To wchodź do portalu. Szybko, szybko. Szybko, szybko! Jest! Jest! Udało się, udało się, udało się. Co to? Co to... ja... Co ja tutaj robię? Mamy wziąć grabię. Ale ja mam, ale ja mam tylko... Nie ja mogę wziąć grabi. No i co z tego? Nie no, gdzie my jesteśmy? Jakbyśmy byli w tym... Jak to się nazywa? Ta, bie, ta miejscowość! Przewo jakbyśmy w przewodowie byli, byłaby się walczyć z tamtym gościem. Jesteśmy w przewodowie. Niestety się mylisz. Będziemy walczyć z tym gościem. To jest zysk z Jest tak brzydki jak on. siemaniu. A ma? O, fajne bomby! Co? Ała! Co to jest? Jaki to był zasień? Jaki to był pole rażenia? Co to ma? Dobra, Jajo, oddam ci PS5, tylko... Dobra, ja Jajo, oddam ci PS5, dobra, tylko proszę, daj mi PS4. PS4. Nie mam. Biś! Biś! Biiiś! A. Starczy to głupie HP! Dobra! kurde. Co on robi? Nie, nie, nie! Lawa, lawa, lawa! Lawa wszędzie lava. lawa! On, on. Lawa, lawa, lawa. Co to jest lawa? A ja sam tutaj! Ui! Nie że jesteśmy. Idę się utopić! Wii! Ui! Ui! Oui. Jeżeli ja nie miałem pojęcia, że jesteśmy w Ohio, że co? Ale wiem, jak możemy nazwać ten film, jak? Normalny dom w Ohio. Ohio. A co to Ohio tak w ogóle? Taka, taka, takie państwo, coś. O nie! Eee, lepiej usiekać. Eee, dlatego. Na to nie byłem gotowy. Na to też nie byłem gotowy! Normalny dom w Ohio. Właśnie, właśnie. A skąd ta kulka się tak w ogóle wzięła? Tylko w Ohio. O w Ohio. dostałem. I się przewróciłem. Kulka, są so waszy, Tode? Spadła na mnie i, i przeżyłem. Logika. Logika de Minecraft. To nie jest logika Minecrafta. Pomasy! Pomasy! Dopie się! Co wchodziłeś? Nie wiem. Dzięki. O Zamar! Jak! Ohio, Ale yo. Oj, nawet zobu klawisze. Oha Idę się utopić. Czy? O, wygraliśmy. Pomoc! Pomocy! Pomocy! Buje, buje. Więc cóż kochani widzowie mojego ee, brata ee, Czemu ee, powiedziałeś tak? Po co, ty się nie chcesz pożegnać po ja A żegnam. No to cóż, Ładnego e, e, weekendu, weekendu, i... i, i nie jedźcie je, je, do Ohio. No właśnie. Pa! Koniec! Koniec! Pa! Tu, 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 tu!